Cześć, siemanko, ja jestem CH3WBEE, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w The Long Dark. Jesteśmy już pod chatką trapera, idziemy z nim na spotkanie, już z tą naszą legendarną włócznią. Zobaczymy, co będzie nam miał do powiedzenia, jak na nią zareaguje i przyrządzimy też mięsko, które udało nam się znaleźć ostatnio. Zobaczmy, no, spodziewam się na pewno jakiejś cutscenki. Więc ja się zamykam i oglądajmy.
Did you find it?
The legend might be bunk, but the spear is real.
Maybe the legend is also real. Let's hope so, for your sake.
Yeah, the bear is definitely tracking me. You have any luck with the radio?
I did. Did you see the lights in the night sky? The aurora? Well, when that flared up, the radio came to life. Just lit up, started spitting out noise, but it was all gibberish. Bits and pieces of things. Music, talking. I think it needs more range, a more powerful signal. If we could find a way to boost the signal strength when the aurora's active, we might be able to get a message out.
Let me guess. You have an idea.
Huh. You're starting to get it, Mackenzie. I was digging through some old geological survey maps.
Those look like military insignia stamped on there.
Focus, Mackenzie! Now, this survey shows a series of radio transponder towers that cross back and forth across Great Bear.
Now, why would those be there?
Good question, but for another time. We can use these.
How?
Each tower has some electronics that had served like a signal booster to make sure the message gets to the next relay.
Okay.
Well, you get me two, maybe three of those, and I might just be able to rig us up our own signal booster.
You might, huh? And I guess I need to do this while old Bear decides if I'm going to become the next chapter in his legend?
Don't be silly. Spence's bear would be long gone by now. That was 150 years ago.
Maybe he has, I don't know, genetic memory.
Ridiculous idea. But there's definitely a bear out there, and he's definitely interested in you. You'll just have to take your chances.
Says the guy safely inside the wooden cabin.
Damn it! You think I want to be in here? I need to get a message out, and this might be the only way.
What message? What does this have to do with me contacting my friend?
There's more at stake than you and your friend!
Please, Mackenzie, get me those boosters. I'll fix the radio, and the first call we'll make will be to Perseverance Mills. I promise.
Okay, I'm on it. I'll be back with the transponder parts.
Watch your back, Mackenzie.
What do I have to worry about? I have a legendary 150-year-old demon bear hungry for my blood. Bullets don't stop him, but I'm armed with basically a medieval weapon, which I'm sure will do the trick. I'm stuck in this winter wasteland where lights in the sky make the power flicker and electronics explode, and the only people I seem to meet are all slightly crazy. And this is all after I crashed my plane deep in the wilderness and somehow lost my ex-wife along the way, and I'd really kind of like to find her back.
<laughs> And don't forget about the wolves.
Let's get on with it.
No dobra, wiemy, co mamy zrobić. Rozdział trzeci, stosunek sygnału do szumu. Zobaczmy sobie, gdzie mamy te maszty. Tu są skrytki z zapasami, skrytka z zapasami. Czyli znowu musimy iść tutaj, nie możemy się tam niestety przełączyć. No dobra, ale najpierw sobie przygotujmy posiłek. Stara jelenina. Jezus. Już stara? No nic, ale sobie ją przyrządźmy. Tu jest węgiel. I zostawmy tutaj też młot. Tylko gdzie on jest? Tu jest, dobra. Upuść easy peasy lemon squeezy, jak to się mówi. Zaraz sobie przekąsimy. Jejku, ile tutaj tego jest. W puszce z odzysku przygotujmy sobie kawkę może. Dobra, i mamy tak, tu 12 minut. Ojejku, tu aż 37 minut. No to się trochę robić będzie. Z nim pogadać nie możemy. Garnek. Mydło. Mapa. Nic w sumie ciekawego na tej mapie nie ma. Wszystko w niej już wiemy. Halo? Będziesz chciał kawałek? Jeleninka, byczku. Powiedziałbym, że sam upolowałem, ale tak niestety nie jest. Chociaż ja zabiłem wilka, który to upolował, więc trochę tak jak ja bym to upolował. Więc mógłbyś się jednak przekonać. Za 3 minutki pyszna herbatka. Z tym się z tobą nie podzielę, mam tylko puszkę. 250 ml, czaisz, to jest malutko, serio.
Halo. Dobra, mamy to. Pijemy sobie kawkę. No właśnie, kawka, nie herbatkę. Ale też mało, więc i tak się z tobą nie podzielę. No dobra, 23 minuty. No nic to niestety już nie możemy sobie obadać. Wszystko, co mogłem, sprawdziłem, a tu jeszcze 20 minut. Może sobie naprawię jakiś ciuszek za ten czas? Nie tu, tu. Co jest zniszczone? To nie, to nie, to nie, to nie. To jest mokre w ogóle. Czy ja to mogę, nie wiem, wykręcić? Chyba nie. Skarpetki są w git stanie. Wszystko w sumie jest w git stanie. Tutaj coś było? Nie, no to czapkę sobie naprawmy. I mięcho powinno być już zrobione. Więc zajadamy. No i git. Więc wyruszamy w drogę. Znowu. Znowu będziemy pokonywać ten bezkres. Znowu wieje wiatr. Tym razem na szczęście nie aż tak bardzo. Wieża południowo-zachodnia, wieża północna i wieża południowo-wschodnia. Czy ja powiedziałem przed chwilą, że tym razem nie aż tak bardzo? No to tym razem jeszcze bardziej jednak. Chociaż nie wygląda na to, ale uwierzcie mi, że słychać. Pewnie dlatego też, że jesteśmy na takim wpółotwartym polu. Ale dym śmieszny, jakby jakiś pięciolatek robił takie losowe ślaczki na papierze. Taką, wiecie, jednolitej grubości linią. No ale no, ta grafika ma i tak coś w sobie. I zwykły taki dym, bardziej, wiecie, realistyczny, nie pasowałby do tego klimatu, tak jak taka zwykła linia. Ale już zapomniałem, jak ty sapiesz, ziomek. A znowu długa droga przed nami. Drep, drep, drep. I cyk pomiędzy drzewami. Już odpocząłeś trochę? No nie za bardzo, ale troszkę tak. A co chodzi z tym czerwonym polem? Bo patrzcie, ja nie mogę już zużyć tak jakby więcej tej staminy z czerwonego pola. O co chodzi? Nie wiem.
No ale dobra, nie jesteśmy przeciążeni, prawda? Prawda. Daleko jeszcze mamy? No, kawałek. Mniejsze zmęczenie już niestety wygasło. Tak samo jak ogrzewanie. Oj, przepraszam. Więc działanie kawy się skończyło jednym słowem. W sumie w trzech słowach. No ale dobra, my się nie przejmujemy, biegniemy dalej. Długa droga przed nami. Szkoda, że nie ma możliwości włączenia kamery z trzeciej osoby. Chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, jak on tak, wiecie, ledwo idzie. Ło, ale patrzcie, idąc do tyłu, zostawiamy ślady, jakbyśmy szli do tyłu. A idąc do przodu, jakbyśmy szli do przodu. No, dopracowana gra, wam powiem. I to bez kapy oczywiście. Ale chmury szybko lecą. Dobra, ja tak patrzę trochę w ziemię, trochę w niebo, a zaraz się okaże, że ten niedźwiedź gdzieś tu na nas czeka i ja tego nie zauważę. No w sumie jakby nie było, no to czeka na nas tutaj po drugiej stronie tego tunelu, nie? Może w końcu uda nam się z nim rozprawić. Jejku, jak tu głośno. Dobra, w tunelu już na szczęście jest ciszej. Dobra, opuszczamy jezioro tajemnic. Let's go. I gdzie mamy pierwszą wieżę? Tutaj. Druga tutaj, a trzecia tutaj. Fajnie, bo wszystkie są tutaj w tej lokacji. Nie musimy przechodzić jeszcze dalej. A pan niedźwiedź, jejku, jak głośno znowu. Wiem, że mógłbym sobie po prostu przyciszyć... Co to tak fioletowo? Że mógłbym sobie po prostu przyciszyć grę w ustawieniach, ale nie byłoby wtedy takiego efektu. Wiecie, ja przynajmniej odczuwam, że bardzo wieje, taka imersja. No dobra, widzę już pierwszą wieżę. I obok niej mamy też skrytkę, więc jak już tak daleko będziemy, no to oczywiście sobie sprawdzimy, co w tej skrytce jest ciekawego. I ciekawe, czy to będzie gdzieś na dole, czy jednak będziemy musieli wdrapać się na sam szczyt. No, to się pewnie okaże zaraz. Jak tylko tam dojdziemy.
Oj, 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 oj. Dobra. Jesteśmy, kawałek mamy lodu. Znowu jesteśmy na śniegu, chociaż domyślam się pewnie, że ten lód jest pod nami, po prostu przykryty grubą warstwą właśnie tego śniegu. Jak tam się dostać na górę? Nie mówcie, że tak naokoło. No i tak w sumie musimy iść do tej skrytki, więc dużo nam to nie zmieni. I tym razem pewnie skorzystamy z możliwości noclegu w tamtych wagonach. Więc jak to się mówi, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jak mam wejść na górę, nie wiem. Tam leży jakiś jeleń kolejny, niestety, sadgę. Pewnie wilk go dopadł. W sumie lepiej jego niż nas. Jak mam być szczery. Jejku, jak dreptamy. No ewidentnie on sobie tak po prostu tutaj nie śpi. Jeszcze jakieś... O fuck, o fuck. Halo?
Never felt so cold in my life.
No tego to się nie spodziewałem. No już uciekam, już idę na śnieg. Dobra, przydałoby się rozpalić ogień. Ale tak się składa, że ja nie mam żadnego drewna przy sobie. Zanotować, nie stąpać po lodzie. I tak właśnie to robię. No ale jakoś przejść musiałem. Dobra, potrzebuję... Chociaż w sumie z tego co widzę, trochę się ogrzewa. Mam na szczęście ciepłe ubrania, ale są one teraz pewnie bardzo mokre. Co tu zrobić? Jak wejść na górę? Ogólnie nie jest dobrze, jak mam być szczery. Znajdźmy sobie chociaż tą skrytkę tutaj. Teraz. Gdzie ona jest? No jest gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że na dole, a nie u góry. Halo? No chyba ewidentnie jest wyżej. Tak, tu jeszcze się zabij.
No dobra, jest tutaj. Mamy to.
That's what I'm looking for.
No halo, otwórz.
What have we here?
Lekka kurtka. To weźmy, tego nie potrzebujemy, tego też nie. Ajajaj. Dobra, ile nam to dodaje? 1,3 stopnia. Upuść. Rozpalmy sobie tu ogień. Brak materiałów, potrzeba opału. No właśnie, o tym mówiłem. Ale spoko, bo tu widzę już jakieś gałęzie mniejsze czy większe. Aha, o nie, możemy na szczęście. Konar jodłowy. Ryzyko skręcenia, to chyba niedobrze.
Pack is getting kind of heavy.
No dobra, plecak robi się ciężki, rozumiem gościu. Jak ja mam dojść do tego masztu radiowego? To mnie interesuje teraz. Czy ja tędy tam dojdę? Bo jak nie, to udałbym się już do tych wagonów. Bo zaraz zrobi się ciemno i zostaje nas tutaj noc na jakimś pustkowiu. Do tego jesteśmy trochę zmęczeni. Na szczęście udało nam się z biegiem gry znaleźć całkiem przyzwoite ciuchy, które nas ogrzały i nie wpadliśmy do wody cali, tylko od stóp do pasa tak naprawdę. Więc no... Nie dostaliśmy hipotermii, to na pewno bardzo dobrze. Zaraz sobie gdzieś tutaj rozpalimy ogień pod tym masztem, bo zdecydowanie jesteśmy przeciążeni o 6 kg. No ale to z jednej strony dobrze, bo to oznacza, że mamy dużo, dużo paliwa, dużo drewna. Weźmy sobie jeszcze patyki w razie jakby miało być do czegoś potrzebne, chociaż jest to też paliwo, więc nic dodatkowego nam to na pewno nie da. Ale dobra, mamy to, mamy pierwszy maszt. Punkt widokowy na torfowisku. Czemu się nie wyciągnął karabin? Jejku, jak się Co tu jest grane?
Dobra, pierwszy miss. Nie wszystko zawsze się trafia. Gościu na szczęście uciekł, ale ja się tak przestraszyłem. No nie należało to do najprzyjemniejszych przeżyć, wam powiem. Dobra, domyślam się, że my mamy zabrać to. Część transponderów, okej. Mamy to, czyli co? 1 na 3. I teraz tak, czy my damy radę dojść do tych wagonów? To zależy. Dobra, możemy tutaj przenocować w sumie, jak tak teraz patrzę. I chyba to właśnie zrobimy. Mógłbym zejść tutaj, ale i tak nie na sam dół. Dobra. Rozpalamy tu ognisko. Cyk. Katalizator dodajmy. Mamy jeszcze 3.
Looks like it worked.
Dobra, daj mi dodać paliwo. Drewno zjadłem. Mamy 10 godzin. Halo? Bo już się bałem, że nie mogę podnieść. Dodaj paliwo do... Nie mogę dodać. Ok. Teraz tak. Survival śpiwór. Śpiwór tutaj. Osłonięty od wiatru. I śpimy 10 godzin. Zobaczymy, jaka pora dnia nas zastanie. W sumie to będzie jakiś bardzo wczesny poranek prawdopodobnie. No, słońce jeszcze niestety nie wschodzi. Na ile my tutaj mamy jeszcze...
I could use a drink.
Dobra, ziomek, już pijemy. Schowajmy się troszkę. Napij się napoju. Dobra, i jak to nasze ognisko? 4 godziny. Prześpijmy się jeszcze 3. Wiecie, tutaj na mózg wszystko trzeba zrobić. Halo? Dobra, wstajemy. I tak, słońce wschodzi i mam jeszcze 2 godziny. I teraz tak, przygotuj posiłek.
Kawka będzie robiona. Nie mamy wody, nie ma problemu. Woda. Pół litra śniegu, tutaj się topi. Tutaj co możemy zrobić? W sumie nic do jedzenia nie mamy niestety. Więc zjemy sobie, moi drodzy, sardynki w puszce. Też spoko. Moim zdaniem bardzo fajny posiłek. Tutaj mamy 15 minut do stopienia. Zobaczmy sobie widoczek, bo może to wyglądać całkiem fajnie. No dobra, jednak nie. Myślałem, że więcej damy radę zobaczyć. Więc wróćmy do naszego małego obozu. I myślę, moi drodzy, że tutaj będziemy kończyć ten odcinek. W kolejnym udamy się do dwóch pozostałych wież i zdobędziemy te potrzebne części. No i zobaczymy, jak rozwinie się dalej fabuła. Ja za ten odcinek wam ogromnie dziękuję. Widzimy się jak zawsze już za 2 dni. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, cześć!